Dzień dobry Państwu, tu Idżys i witam Was w tym już jesiennym anturażu. To, co się działo w moim życiu w ubiegłym tygodniu, to jest jakieś szaleństwo. To szaleństwo związane jest ze zmianą mojego stanu cywilnego. I naprawdę, ja, w sensie, człowiek niby wiedział, ale się łudził i naprawdę nie wiedziałam, że to jest tyle rzeczy, które trzeba po prostu ogarnąć i to wszystko, co jest z tym związane, to jest naprawdę ciężka praca. Bardzo dużo rzeczy, które trzeba załatwić od razu, mimo tego, że mamy jakieś duże wyprzedzenie w ogóle, terminy dość odległe, to mimo wszystko trzeba już te rzeczy załatwiać. No i właśnie to się tak skumulowało i mnie przygniotło i tyle wyborów, że nie dałam rady po prostu się do Was odezwać w zeszłym tygodniu. Ale o tym będziemy sobie mówić za rok, myślę, co najmniej, albo po tym evencie lub przed tym eventem. Zobaczymy, ale póki co nie będę tego roztrząsać, ani o tym mówić na kanale. Kochani, witam Was w takim już typowo jesiennym filmie. Taki typowo jesienny filmik chciałam nagrać, przybliżyć Wam tę jesienną sezonowość i trochę zromantyzować Wam tę jesień. Ja wiem, że słowo romantyzacja czegoś budzi wiele kontrowersji, ale my tutaj będziemy romantyzować porę roku, osadzać się w niej magicznie, jak i psychicznie, sprawić, że będzie nam trochę lepiej, trochę łatwiej, trochę się w niej odnaleźć. No bo jak wiadomo, jesień może być piękna, złota i słoneczna, jaka u mnie jest teraz, ale jesień może być również bardzo depresyjna dla wielu osób. U mnie też się wygląd zmienił na trochę bardziej jesienny. Stwierdziłam, że czas na zmiany. No i mamy taki jesienny mood, jesienny look. Ja się sobie bardzo podobam, dlatego zaczynajmy. Kochani, jak jesień tak magicznie, to musimy sobie zdać sprawę z tego, jak człowiek się z tego koła roku oddalił. Jak weźmiemy sobie to całe ko- koło roku, tą całą sezonowość, ja jestem jesieniarą, jestem zimiarą, jestem wiośniarą, laciarą również. To, co powtarzam, że każda pora roku niesie za sobą inne rzeczy, każda pora roku niesie za sobą inne przygody, konsekwencje, inną energię, tak można powiedzieć, inne samopoczucie, inne aktywności i inne rzeczy, które możemy robić. W zależności od tego, na jakim regionie geograficznym mieszkacie, ta jesień będzie czymś totalnie innym, bo jesień będzie totalnie inna na Alasce, a jesień będzie totalnie inna Czynności związane z nią będą totalnie inne w środkowej Europie. Ale dla mnie przede wszystkim jesień jest czasem zadumy. Jesteśmy po tej równonocy jesiennej, zbliża się Samhain. To jest taki moment zadumy nad naszym życiem, ale też nad naszymi przodkami, nad tym, co było, nad tym, co będzie, sprawy życia i śmierci, w co my wierzymy, nasza ułożona kosmologia i tak dalej, i tak dalej. To też dla mnie jest dobry moment, żeby rozpocząć swój trening magiczny, rozpocząć przygodę. Nie lubię tego słowa przygoda, ale użyjmy go. Przygodę z magią, okultyzmem, samoświadomością i rozwojem. Dlatego, że jesień sprzyja zwolnieniu, jesień sprzyja slow life. I też w ogóle, jeżeli chcecie zwolnić, to jesień jest dobrym momentem, dlatego że pogoda nie kusi nas aż tak bardzo tym pięknem, tą soczystością, tą zielenią, tym słoneczkiem, tym wiecie, że tu z pracy, ze znajomymi, na imprezę, tu tam, tu na spacer. Ja w lato żyję szybko. Zawsze. W lato się widzę ze znajomymi, w lato podróżujemy, a jak już jest ta jesień, no to ja sobie zwalniam. To jest moment, kiedy ja mam czas iść na spacer, ale mój spacer już nie będzie tak długi jak w lato, bo po prostu zmarznie mi dupa i będę miała cza- czas usiąść sobie z jakąś książką, z jakimiś ćwiczeniami mm, i tak dalej, żeby po prostu robić rzeczy, które chcę. Czy mam czas sobie poszyć, czy mam czas sobie pograć w Animal Crossing, czy mam czas sobie, nie wiem, no zrobić rzecz, na którą mam ochotę. Więc ta jesień sprzyja właśnie początkom wielu rzeczy. I mimo tego, że jesień potrafi być depresyjna, to musimy docenić jej rolę, bo to jest moment tego obumierania i to, że ta natura obumiera wokół nas, te liście stają się takie piękne i tutaj nam liście stają się takie piękne i one nam tak spadają z drzewek i mamy te kasztany, żołędzie, szyszki i jesteśmy chwilę, no może nie taką chwilę, ale dłuższą, dłuższą chwilę po święcie zbiorów, to wszystko sprzyja temu, żeby się w tej jesieni osadzić. I jak już my mamy ten taki nastrój, no że te liście spadają i mamy te, te szyszki i te kasztany, do których nie dosięgnę, możemy sobie tego do domu nawet nazbierać, ja tak robię, to mm, będzie gdzieś ten klimat tej zadumy mm, i tego zastanowienia się, co jest po śmierci i tej takiej filozoficznej rozkminy, tak mogę powiedzieć, filozoficznej rozkminy, dlatego, że my jesteśmy zsynchronizowani z naturą. Bo jeżeli widzimy, że nasze kwiaty balkonowe obumierają, a my zapomnieliśmy ich wynieść z balkonu na pierwszy taki mrozek zimny, no to one obumierają i my też będziemy się zastanawiać nad tym obumieraniem. Jeżeli my sobie popatrzymy na powiązania natury i człowieka, tak, czyli na to, jak idą nasze żyły, jak idą nasze linie włosów, jak idą nasze linie papilarne, jak wyglądają nasze płuca, jak wygląda nasz układ krwionośny, jak wyglądają nasze stopy, jak wygląda nasz mózg i tak dalej, i tak dalej, to zobaczymy wiele analogii do świata naturalnego, bo człowiek z natury się wywodzi, tak? Więc to, że w momencie, kiedy ona obumiera, nam również te rzeczy związane ze śmiercią będą towarzyszyć. I ja bym chciała Wam, to zabrzmi strasznie, ale chciałabym Wam trochę śmierć odczarować, bo wiem, że wiele osób boi się śmierci, a śmierć jest jedną rzeczą, której możemy być w życiu pewni. I wiem, że łatwo mi jest powiedzieć, bo ja się śmierci też trochę obawiam, ale uważam, że śmierć nie jest niczym złym. Dlatego nie patrzmy na śmierć jako na coś złego. Wiem, że są różne przypadki tragiczne, mniej lub bardziej, ale śmierć jest czymś naturalnym. I może, żeby w ogóle oswoić się z tą myślą, pierwsza taka koncepcja niech będzie taka, że śmierć jest czymś naturalnym i tego możemy być pewni w życiu. I myślę, że jak weźmiecie sobie taki fundament takiej wiedzy i będziecie sobie rozmyślać nad tą sekwencją, ale nie obsesyjnie, tak Boże, umrę za trzy dni. Nie, nie myślcie w ten sposób. Każdy z nas ma jakiś czas na ziemi, tak? Niezależnie od tego, co wierzycie. Ja jestem, ja osobiście wierzę w reinkarnację. Wierzę, że tu, tutaj siedzę jako Idżys, tutaj na tym pięknym fotelu w jakimś celu. I dane mi jest przeżyć w tym ciele dane rzeczy, żebym zaznała wszystkiego, co ziemskie. I nie wiem, kiedy będzie mój koniec. Mam nadzieję, że jak najpóźniej i dam radę zrobić jeszcze dużo rzeczy, ale wiem, że on kiedyś nadejdzie. I to jest naturalne, to jest normalne i czeka to każdego z nas. Ja znam osobę, która mówi, że ona nie odejdzie z tego świata, tylko zmieni ciało. Więc taka myśl też może Wam towarzyszyć. Ale właśnie ta jesień, w tym osadzeniu takim już magiczno-filozoficzno-rozwojowym, zdajcie sobie z niej sprawę najpierw, bo nie wszyscy z Was mieli do czynienia ze śmiercią, inni pewnie bardziej, pewnie straciliście ukochane osoby, ukochane zwierzaki i tak dalej, ale ona jest pewna i zastanowić się, czy coś dla Was jest po niej, czy Wy w coś takiego wierzycie. Czy wierzycie w reinkarnację, czy ta dusza idzie, nie wiem, do jakiegoś nieskończonego źródła, do jakiejś krainy, do Nawi. I jak już przyjdzie taki motyw zadumy, to warto też na jesieni pomyśleć o przodkach, o bliskich osobach, o stworzeniach, o zwierzętach, o istnieniach, które kochaliśmy albo które były nam bliskie i które już odeszły. I gdzieś tam to zrozumienie śmierci, zrozumienie śmierci, Trudne to jest, ale zdanie sobie sprawy z tego, że ona nadejdzie, oswojenie się z tą myślą, pomyślenie o tych przodkach i o tym wszystkim, co się z tym wiąże. Niektórzy z Was mogą pracować z przodkami i tak dalej, i tak dalej. Już nie będę się w to zagłębiać, bo to jest już inna para kaloszy, ale to też do tej pracy jest taki dobry moment, żeby w ogóle rozpocząć. Jak już mamy tą pracę z przodkami, to wspominanie imienia i tak dalej, i tak dalej, to już my jesteśmy osadzeni. Ale dla osób, dla których to jest za dużo, bo wiem, że nie każdy z Was praktykuje magię, rozwija się duchowo i tak dalej, i tak dalej. Proste aktywności, które osadzą Was w jesieni. Nie musicie rozmyślać o śmierci, bo niektórych z Was to może przygnieść. Warto zdać sobie sprawę z tego, co Was otacza i jaki macie krajobraz. I skupić się właśnie na sezonowym jesiennym jedzeniu, na zupach krem, na tym, co, dy-, co dynia oferuje. No ja już o jednym myślę, o dyńkach, które nam jesień oferuje. Zaraz jeszcze poruszę temat ostatnio dość kontrowersyjny w internecie, ale chciałabym na ten temat kilka słów też powiedzieć. O tych dyńkach i o tych wszystkich bulwach i o tych dobroci, które jesie, niesie jesień, i o tych jabłkach, i o tych gruszkach, i o tym wszystkim, o tych takich tłustszych potrawach, cięższych. No właśnie u mnie jesień oferuje w kremy, oferuje w tłuszcze, oferuje w pieczone warzywa i tego typu sprawy, ale normalnie aż mi, aż się głodna zrobiłam. To też są przyprawy, to jest cynamon, to jest kurkuma, to jest kumin, to są goździki i cytrusy. Ja nie jestem fanką cytrusów w zimę, to znaczy one się kojarzą z zimą, ale mi jest zimno, jak jem cytrusy i to podobno ma jakieś właśnie swoje powiązana, powiązanie z medycyną chińską. Mi jest zimno, jak jem cytrusy, w sensie jak będzie grudzień, to pewnie zjem kilka kilo mandarynek, ale ja czuję, że mi jest tak zimniej w ciele, gdy jem te cytrusy i właśnie tak cytrusy staram się zimą omijać, no mandarynki, no to szanujmy się, tak? Ale właśnie pomarańcze u mnie są bardziej w sezonie letnim, dlatego że mi jest po prostu osobiście, to jest taka moja preferencja, mi jest zimno, ale to też są miody, to też są orzechy, tak? To jest to całe jedzenie, które Was może w tym osadzić. Jedzenie, uważam ja osobiście, że jesteśmy w stanie najbardziej zrozumieć jakąś porę roku, obcując z jej dobrami. Gdzieś tam ceramiczne grzyby, świeczki o zapachu latte pumpkin spice i wiecie, jesienne liście i piękne, uschnięte jesienne liście i kasztany. Wszystko to jest fajne, ale to nie jest Wam niezbędne. Znaczy, uważam, że fajnie jest mieć taki lampion, ale uważam, że nie jest to niezbędne nam do życia.
I właśnie takie gadżety, takie dekoracje domowe, myślę, że to jest coś, co może Wam umilić wieczór, co może Wam umilić trochę taką szarugę za oknem i te właśnie takie mroczne drzewa, trochę wyciągnięte z Lovecrafta. Też nie mówię Wam, że macie się rzucić na Akcjon i na Kika właśnie i wykupować wszystko, ale może pomyśleć sobie, co samemu moglibyście zrobić. Kochani, kasztanów jest pięć tysięcy sześćset. I ja pamiętam, jak jako dziecko z moim dziadkiem robiłam ludki z kasztanów i to było takie super. I myślę, że zrobię kilka ludków z kasztanów. Robiłam, jesie-, robiłam jesienne bukiety z liści i to są takie moje cudowne właśnie wspomnienia jesieni. I myślę, że jak sobie nazbieracie trochę ładnych kasztanów, jakąś fajną miseczkę, trochę szyszek, trochę żołędzi i nawet postawicie sobie jakąś fajną świeczkę w środku, to to już będzie taka dekoracja naprawdę przyniesiona gdzieś z zewnątrz i taka slow life'owa bardzo. I to jest fajne. Ja właśnie patrzę na swoją taką dekorację w tym stylu, no bo ja wiecie, zawsze jak idę z psem, czy idę na spacer, to ja mam kieszenie wypchane kasztanami i zawsze mój partner się ze mnie śmieje, bo targam gałęzie i takie inne do domu, zresztą widzicie. Przez to, że jesteśmy tak blisko Samhain, tak blisko mm, zaniknięcia tej kurtyny, przenikania się mm, tych światów, to też jest taki dobry moment właśnie na intensyfikację wszystkich technik duchowych, ćwiczeń, praktyk, medytacji, wejścia w trans. Mi to bardzo pomogło i mi właśnie jesień sprzyja, bo mi jest o wiele łatwiej medytować, nawet medytować w jesień, niż jak wiecie, jest słońce trzydzieści stopni i właśnie to lato mnie woła, ta soczystość lata mnie woła. I to też wpływa na moje skupienie, bo ja się dopasowuję do koła roku, czyli jak patrzycie na mnie, na Idżyskę, to Idżyska w lato będzie medytować mniej, Idżyska będzie taka bardziej roztrzepana, ona będzie jadła te cytrusy, będzie bardziej obcowała z naturą, będzie dotykała korę drzew, będzie oglądała, podglądała zwierzęta w środowisku naturalnym, a ta Idżyska już w jesieni, to tutaj już babinka się owinie kocem i będzie medytować w swoim koszu wiszącym jajku. Ona będzie zbierać żołędzie, ona będzie bardziej taka w zadumie, ona będzie bardziej myślała o śmierci, o przodkach, będzie się do nich zwracała, będzie się modliła. To też jest moment um, suszenia, zbierania ostatnich rzeczy, suszenia ziół, robienie kadzideł, przygotowywanie sobie dla mnie tego mojego całego e- equipmentu, którego ja potrzebuję, czyli tak sprawdzam sobie, jakiś ziół nie mam, co mi się skończyło, a co jeszcze mogę zerwać, a co mi się jeszcze suszy. I to też jest czas na grzyby.
I tym grzybom to ja bym chciała tak chwilę teraz poświęcić. Tutaj w Holandii są dość takie restrykcyjne przepisy, jeżeli chodzi o zbieranie grzybów i jeżeli chcemy to robić legalnie, w sposób legalny, tak? Ale wiem, że w Polsce, ja sama uczestniczyłam w tym grzybowym szaleństwie, po prostu mamy wielkie grzybowe community, wiecie, zawiązywanie oczów, gdy kogoś się prowadzi na swoje miejsce, żeby nikomu nie powiedział, i zbieranie, i tu na Facebooka, i tu czyszczenie, suszenie, i tak dalej, i tak dalej. Zbieramy grzyby różne, wszelakie, ale też zbieramy grzyby potencjalnie trujące. Ja właśnie takiego pięknego grzybka mam na swojej chustce i takie piękne grzybki są za mną. I mowa o muchomorach. Internet zawrzał, gdy F o zapachu słońca wrzuciła zdjęcie z pięknym muchomorem ym, i opisała to, że chciałaby go zjeść. I ludzie po prostu oszaleli. Internet oszalał, wybuchł. Ym, właśnie było influencerka zachęca do jadania muchomorów. No i właśnie, że zachęca do takich rzeczy niebezpiecznych, że jak to, że można umrzeć, że się od razu człowiek zatruje i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie osobiście jedzenie muchomorów nie jest niczym dziwnym. Ja zajmuję się dość specyficznymi rzeczami. I gdzieś czytając różne treści, gdzieś czytając różne książki, różne treści, różne publikacje, można się natknąć właśnie na przepisy ze, sprosz- ze sproszkowanym muchomorem, na nalewkę z muchomora, na maść gdzieś tam z muchomorem, która będzie pomagała na bóle stawów, gdzieś ten muchomor spożywany, który ma wpływać na inne stany świadomości i wywoływać różne takie rzeczy, na przykład podczas podróży szamańskich. I dla mnie w ogóle jedzenie grzybów z lasu różnych, o różnych skutkach, że tak powiem, nie jest niczym dziwnym. I dla mnie trochę dziwne było, że ludzie zrobili z tego taką dramę po prostu, że jakby, no nie wiem, jakby namawiała ta, ta F do, do nawet nie wiem czego. Ale tak sobie z drugiej strony pomyślałam, że kilka osób może to podłapać i na przykład y, nie zrobić tej całej receptury, tak? Czyli nie zrobić tego suszenia, tego przechowywania, tak? Bo ten muchomor musi się wysuszyć, go trzeba później przechowywać. To też się je konkretną część, bo w nodze jest to, a w kapeluszu jest to. Dlatego trzeba mieć to pod uwagą. Tak sobie pomyślałam, że może być kilka osób, które po prostu nie zastosują się do tego całego, wiecie, procesu i im się może naprawdę stracić krzywda. Ale z drugiej strony statystyki, które mamy, tak, że więcej osób ym, zatruwa się paracetamolem niż grzybami na skalę roczną. I teraz tak, Nie chcę negować F i powiedzieć, Boże, co za dziewucha, bo dla mnie jedzenie grzy-, rozumiem, czemu ludzie jedzą te muchomory, naprawdę, uwierzcie, rozumiem to. Yy, ale też wstawienie tego do internetu mam takie, trochę są we mnie dwa wilki, bo z jednej strony fajnie, bo wiele osób może nie wiedzieć i gdzieś tam poszerzyć właśnie swoją taką grzybową wiedzę, jakąś tam wiedzę magiczną, związaną właśnie z tym rozwojem, z tymi podróżami, gdzieś te maście i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony ile będzie tych osób, którym naprawdę się może stać krzywda, bo one, no nie wiem, no nie zastosują się do tej receptury, nie zrobią tego całego procesu i coś się może stać. Ja mm, wstawiłam taki filmik kiedyś w internet ym, z taką dość wymowną piosenką y, i że przypatruję się mm, wrotyczowi. I to właśnie podpisałam jako prawa kobiet i prawo do aborcji, gdyż ja mam takie poglądy, a nie inne. I oczywiście wszystkim nam znanym tutaj są znane herbatki poronne. I ludzie po prostu zachowali się, jak ja bym te herbatki poronne rozdawała po prostu w prezencie przy wejściu na mój profil. I musimy sobie taką piękną sentencję powtórzyć, że wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną, a dawka czyni truciznę. I nie zachęcam Was do picia herbatek poronnych, gdy będziecie chcieli usunąć ciążę, mówmy po imieniu, tak? Zachęcam Was do pobrania specjalnego zestawu z aborcji bez granic lub wyjechaniu za granicę i zrobieniu tej aborcji normalnie w klinice. Ale to jest taki symbol tego, że kobiety kiedyś tak robiły. Tak spędzano ciążę i wrotycz pije się cały czas. Wrotycz ma w sobie różne substancje, powiedzmy, które mogą nam naprawdę poważnie zaszkodzić i upośledzić na przykład nasz żołądek i tak dalej, mogą wywoływać niepożądane reakcje, ale wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną. I my musimy sobie to bardzo mocno podkreślić, kochani, bo my naprawdę umrzeć możemy od picia wody w konkretnej dawce. I tu nie zachęcam Was do eksperymentów zielarskich na własną rękę, bo naprawdę można, ale zachęcam Was do czytania, do wiedzy teoretycznej, a jak już chcecie, to teraz powinnam powiedzieć, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, <laughs> tak? Kochani, weźcie odpowiedzialność za swoje życie i pamiętajcie, że możecie po prostu Od takich rzeczy. No i właśnie z tym muchomorem było też takie moje myślenie. F napisała, że ona będzie go jadła i dla mnie to nie jest nic takiego, wiecie, oburzającego, tak? Bo naprawdę jest taki to temat mi dość znajomy, ale dlatego, że ja się obracam w danym środowisku, czytam dane rzeczy, wiem dane rzeczy i mm, nie wydało mi się to aż tak kontrowersyjne. Ludzie robią bardziej szalone rzeczy. No ale wiecie, jak gdzieś już się pojawił ten muchomor, to gdzieś się ta ayahuasca pojawiła, od razu w jakimś artykule to zostało wszystko nagle powiązane. I tak się dzieje, kiedy magia, duchowość i właśnie te tematy, będę mówiła magia, duchowość, dlatego że to jest dla mnie taki parasol na te wszystkie określenia, więc tak się umówmy, przechodzi do mainstreamu i musimy się z tym pogodzić. I gdy, wiecie, ja sobie do Was mówię, tak, że no tutaj ym, ja sobie druidyzm praktykuję, jestem owejcem i tutaj będziemy sobie myśleć o śmierci, musimy zdać sobie sprawę z tego, że śmierć jest naturalna, śmierć jest częścią życia, tu wspomnienie przodków, tu praca z przodkami, tu tamto, tu siamto, tu jest dobry moment, tu jest dobry moment na medytację, wchodzenie w trans. I dla nas to jest okej, my jesteśmy z tym okej, tak? Bo my, wy jesteście moją grupą odbiorców i wiemy o czym, wiecie o czym ja mówię, a jak nie wiecie, to sobie zaraz sprawdzicie albo przeczytacie książkę i będziecie wiedzieć i jesteśmy sobie w kontakcie i mamy super community. Ale moje filmy nieraz trafiały na grupy dla foliarzy. Nieraz trafiały na różne dziwne, na wykopie. Moje filmiki były na wykopie linkowane. Na grupach dla foliarzy, jakichś grupy związanych z chrześcijaństwem, bo dla mnie też niektóre rzeczy są szokujące, związane z czymś. Ale uważam, że tak długo, dopóki ktoś nie robi komuś krzywdy i nie zachęca go do działań, które mogą sprawić, że albo bardzo poważnie szkodzi sobie zdrowie, to se żyjmy jak se chcemy, kochani. I nie mówię o jakichś skrajnych, patologicznych przypadkach, ale z tej perspektywy moim zdaniem uważam, że ta reakcja mediów, dziennikarzy, jakichś takich, wiecie, portali plotkarskich na ten post F i na inne były po prostu przesadzone. Bo żyjemy w czasach, gdzie w telewizji leci reklama McDonalda i z tym nikt nie ma problemów i o tym nikt nie pisze artykułów, ale o tym, że dziewucha chciała sobie zjeść muchomora, to już po prostu masakra się z tego zrobiła. No i z jednej strony okej, faktycznie, ja osobiście bym o tym nie napisała, bo ja o wielu rzeczach nie mówię z obawy o Was. Ja z obawy o Was bardzo często mam opory, żeby polecać pewne książki. Albo mówię o nich tylko na Instagramie, bo wiem, że pewna grupa odbiorców na ten Instagram nie trafi.
I mam jakiś taki opór, ale rozumiem, że F chciała się z tym, tym podzielić i ja tego nie oceniam, bo wiem, że ludzie, którzy lubią swoją grupę odbiorców, dzielą się z nim różnymi rzeczami. Tak jak teraz ja się z Wami podzieliłam, że zmieniam swój stan cywilny, bo jesteście mi drodzy i gdybym mogła, to wszystkich bym Wam zaprosiła na moje wielkie pogańskie wesele. No ale niestety nie mogę Was wszystkich zaprosić, bo nie stać mnie, żeby <laughs> zrobić takie wielkie wesele. Dlatego chciałabym też, żebyście popatrzyli trochę na to z tej drugiej strony, żeby jej nie oceniać, nie pisać Boże, jaka głupia jej tego muchomora, tylko zrozumieć, czemu ona chce to zrobić, zrozumieć, w jakim ona też community, ona F, funkcjonuje i że to jest dla niej jakieś doświadczenie. Dlatego ja Was naprawdę będę prosiła o zdrowy rozsądek w tym wszystkim, ale tak zahaczenie się w tej jesieni może Was skierować na dobrą drogę i to przygotowanie i to bycie już w tej jesieni da Wam dobrą podstawę do bycia rasowymi zimiarami i zimiarzami i podążaniem z tym kołem roku. Ja też na swoim Instagramie miałam takie to do jesienne listy, jedna sprzątająca, takie nieoczywiste, myślę, rzeczy, które warto zrobić jesienią i było też siedmiodniowe wyzwanie medytacyjnie jesienne i na pewno to wyzwanie zrobimy sobie jeszcze jedno, może siedmiodniowe, a może pięciodniowe, zobaczymy. Ale gdzieś tam w ten sposób możemy się osadzić w tej jesieni. I czy ja bym coś chciała jeszcze powiedzieć? Nie wiem, chyba nie. Także tyle to by było ode mnie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zajrzycie na mojego Instagrama. Ja Was ściskam, pozdrawiam, do usłyszenia i cześć!